O. Zobaczcie. Zobaczcie, co udało mi się znaleźć. Sam w to nie wierzę. To takie niespodziewane dla mnie. Mamy jednego. Tam widzę drugiego. Te czerwoniaki to mnie w tym roku bardzo mocno zaskoczyły. O, ten się sam obalił. Możliwe, że jak mnie zobaczył, to się wyrżnął. Zobaczcie, kolejny czerwony. Też już się prawie obala. Normalnie nie widać ich w ogóle. Dość, że się robi szarówa, to do tego jeszcze nasza piękna polska złota jesień i nie można dostrzec ich. Bym musiał chyba wszystką trawę wyrwać, żeby je znaleźć.